Do biletu kolejkowa też można na ten sam bilet, bez dodatkowych opłat, wejść na salę zabaw. Na tej sali dzieci mogą spędzić czas od 10 do 18. Tu się bawi. Są leżaczki, tak? Jak tam? Aha, lokomotywa jest też taka do zabawy. Leżaczki dla rodziców, dzieci. Taki miły spędzony czas. Na koniec, po tym jak się będzie dużo chodzić w Kolejkowie, dzieci tutaj sobie mogą odpocząć. Jesteś sama na sali, tak?
Czy pani chciała amerykano z mlekiem? Dobrze, bo ja mam jedno gotowe amerykano.
To gdzie byłaś, Amelka? Gdzie byłaś? W Kolejkowie, powiedz. No chodź, ale chodź głośniej tu powiedz, chodź. Gdzie byłaś? Powiedz wszystkim, gdzie byłaś.
Byłam tutaj się bawię.
Teraz się bawisz, a byłaś w Kolejkowie, tak?
Tak.
No. W osobnym pomieszczeniu znajduje się kawiarenka oraz plac zabaw. Tutaj sobie można usiąść, ściągnąć buciki. Dzieci sobie kurteczki wieszają i można się bawić. Zakupić też można upominki. Ceny. Na placu można przyciskać i zobaczymy. O, pociąg jedzie. Uruchamiać pociąg, a do przodu i do tyłu. Czyli pociąg odjechał. Fajna zabawa. Prawda?
I pojechał. Zobaczymy, co jest przy następnych. Widziałam też samochód. A teraz tamten. Cofniemy go, żeby było widać. Tutaj jest kolejny pociąg. O. I jedzie następny. To chyba samochody tu są. A gdzieś jeszcze chyba czerwony widziałam. Tutaj przyciskiem uruchamia się karuzela. Zobaczymy. Jeszcze tu zostały nam dwa. O, nawet jest atrapa pożaru. Zobaczymy, co się tutaj dzieje. Aha, czyli tutaj wycie syreny, a tu się naciska udawany ogień. O, Amela zanurkowała i jej nie widać. O nie, głowę widać. A teraz jest tutaj zabawa na całego. Nurek kolejny. Kolejny nurek i pływanie. A teraz tu Amela się schowa, nogi tylko widać. Nogę widać. O, rękę też widzę. Czy ktoś z Was widzi rękę Ameli? O, teraz dwie widać. Dwie ręce i nogę. No.
Idziemy w stronę przystanku tramwajowego, aby dojechać do wieży widokowej. Może uda coś nam się zobaczyć z tej wysokości, chociaż niebo nie jest za ciekawe i widoki mogą być słabe. Tutaj jest niedaleko już ten przystanek. To jest tramwaj 31.
Mamy tylko idziemy tam, gdzie byłyśmy.
Nie.
Czemu?
Bo następnym razem jeszcze kiedyś przyjdziemy tutaj. Bo było fajnie, tak? Dobrze, teraz tramwaj 31 lub 32. Trzeba wysiąść na przystanku Arkady i dalej tramwajem 17 lub 20. Pozdrawiamy kamperka. Tak. Przystanek Plac Orląt Lwowskich. I tutaj jest
Ale tak nie widzę.
no. No nie widzieli, wiesz, bo byśmy byli w kamperze, to by nas widzieli. Tak. 31 i 32. Wysiadając na przystanku Arkady, trzeba przejść na drugą stronę ulicy, na przystanek,
Tak, jest tak.
czyli przez pasy w lewą stronę. Tu jest przystanek. Przystanek Arkady. Z placu Orląt jechaliśmy tutaj dwa przystanki. Tutaj z tego wynika 17, że też dwa przystanki, bo trzeba wysiąść na Wielka przystanek, czyli raz.
Jedzie nasz tramwaj, 17. I przechodzimy przez ulicę. Wsiadamy do tramwaju. Wychodząc z tramwaju, od razu mamy taki piękny widok.
Ja sam ja to zrobiłam, nagrywałam.
No, dobrze.
To ci sam.
Chcesz tam do góry jechać? Amelka, chcesz? A pokaż, jak się cieszysz. Cieszysz się?
Tak,
Dobra, to idziemy?
tak.
No to idziemy. No, mgła jest. Widok troszeczkę za mgłą.
O, jest tu jest. Czy ja zobaczę?
Coś widzisz? Nic nie widać, bo mgła.
No.
Mgła pewnie jest.
To teraz zobaczymy tutaj.
No.
Tu mogę klikać?
Tu jeszcze na dole się w dół patrzy, to coś widać. Ale już tam dalej słaby widok. Duże tam rondo też. No tak, byliśmy tam wysoko, tak, Amelka?
Tak.
A jakim teraz tramwajem jedziemy na dworzec?
Na dwa.
Numer 2, tak? Tak, odjeżdża z tego przystanku.
To jej przypał, a nie twój.
No tak.
Z tego wynika, że 31. Też można by było dojechać chyba do dworca.
To jest na.
Nasz dwójeczka jedzie. Choć jest deszczowo, jest cieplutko. Ale wracając do tego, przejechaliśmy trzy przystanki i byliśmy już na miejscu na dworcu. Czyli stamtąd tramwaj 2, 3 przystanki i możemy iść kupić bilet powrotny.
Jak tam? Wycieczka się podobała?
Ta.
Podobała się, ale fajna była, czy za długa?
Ładna była.
No to teraz co?
Teraz
Idziemy kupić bilety
bilety
na pociąg. Tak?
na pociąg.
No, to dobra. Czyli pożegnamy się już chyba, czy jeszcze będziemy na dworcu? O, na dworcu jeszcze w naszym mieście się pożegnamy, tak?
Tak.
No dobra, no to na razie.
Na razie.
Już przyjechaliśmy pociągiem do naszej miejscowości, tak?
Wracamy do domu. Jedzie.
Pociąg odjeżdża nasz, którym przyjechaliśmy, tak? Amelia? No to teraz co?
A i tu byłyśmy.
Dobrze, to teraz idziemy na schody i idziemy na autobus szybciutko, tak?